Dolina Białego, dzisiaj biała. Na biegówkach około dwudziestu centymetrów śniegu już spadło. Jesteśmy niedaleko końca tej doliny, pięknej Dolinki Reglowej. Wyżej jednak się nie wybierajcie, bo wyżej, powyżej schronisk trudne warunki, szlaki zasypane, zresztą niżej też, ale powyżej tysiąca pięciuset metrów drugi stopień zagrożenia lawinowego, bardzo, bardzo niebezpiecznie. Wczoraj śmiertelny wypadek na, pod Kopą Kondracką lawinowy, druga lawina w, pod Szpiglacową Przełęczą. Właśnie przy drugim, trzecim stopniu dochodzi do największej liczby wypadków, bo wiele osób po prostu lekceważy, myśli sobie, a co tam drugi stopień, pójdziemy, no i dochodzi do tragedii, odpukać. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie żadnych wypadków. Tutaj szlak delikatnie przetarty w Dolinie Białego, może dwie, trzy osoby szły przede mną, a poza tym też dosyć dużo śniegu i jeśli nie na nartach, to człowiek zapada się w tym śniegu, także trudne warunki nawet tutaj, ale jest pięknie, cudownie, zobaczcie jak pięknie obsypało nam całą Dolinę Białego. Śnieg pada na całego i będzie jeszcze padać do wieczora, jutro też trochę opadów, a we wtorek wyjdzie słońce, no i wtedy zrobią się przepiękne, przecudowne widoki, bo niebo ma być bezchmurne, a, a po tych opadach śniegu na pewno będzie przepięknie, ale tak jak mówię, niebezpiecznie, nie wybierajcie się wyżej w Tatry, bo może się to skończyć naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo źle. Turystów jak na lekarstwo, widzicie, teraz jedna osoba idzie również tutaj w moim kierunku. Popatrzcie się jeszcze przez chwilę na te piękne, białe połacie śniegu, zakopane również pod śniegiem, zresztą duża część Polski pod śniegiem, taki atak zimy, no który tak trzy cztery lata temu nie było takich ataków w Polsce, albo bardzo mało, w zeszłym roku trochę też popadało, a w tym roku widzicie, że tego śniegu w połowie grudnia przybywa, no i ciekawe tylko, czy on zostanie z nami do Świąt Bożego Narodzenia, ponieważ na razie są prognozy takie, że będzie solidny mróz właśnie od wtorku, kiedy słońce wyjdzie, znikną chmury i tego śniegu będzie naprawdę, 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 naprawdę nadal dużo, a temperatury nawet do minus piętnastu stopni nocą. Natomiast kolejne dni dalej mroźne, a więc na razie ten śnieg, co prawda od wtorku go nie będzie przybywać, ale on nie zniknie, ponieważ nie jest zapowiadana odwilż, ale zimą w grudniu, w styczniu często wieje wiatr halny. No ale może w tym roku ominie święta ten wiatr i, i nie zrobi się cieplej i nie będzie jakiejś odwilży, bo taki topniejący śnieg naprawdę niezbyt ciekawa pogoda, gdy przyjadą, przyjedzie wielu, wielu turystów. Dobra, cieszmy się z tej pięknej zimy, uważajmy na siebie, uważajmy na drogach. Wiele chodników zakopanych, nieodśnieżonych, piesi chodzą po ulicach, także uważajcie i piesi, i kierowcy. Do zobaczenia, a wy popatrzcie się jeszcze przez chwilę na tą cudowną zimę.